Dobry wieczór. Coś się, coś się popsuło, nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz. Kurwa, głupie społeczeństwo, te kurwa banda imbecyli, która głosowała na tych kurwów kara... To jest jakieś kurwa nieporozumienie. To was powinno się jebać, kurwa. Tak się powinno was jebać, jak tylko was może jebać PiS. Platforma was tak nie wyruchała, jak wyrucha was PiS, kurwa. Aż wasz kukle, kurwa, będą swędziały z bólu. To jest dramat, kurwa. To jest dramat, że w tym antyludzkim państwie, w tym państwie, w którym media, kurwa, nie były w stanie powiedzieć, że Zbigniewa Stonogę zbezczeszczono, będzie was PiS ruchał w dupę. Będzie was PiS, kurwa, dymał tak, jak was Platforma nie dymała. Ta kurwa śmieć zniszczy was. Ja mam to w piździe, kurwa, bo mnie wstać na wszystko. Będę żył, kurwa, tak. Wypierdolę jeszcze dzisiaj, już bilet kupiony z Polski i będę się z was, kurwa, polskie frajery śmiał, że się takie głupie są, tacy kurwa debile, którzy to kurestwo wybrali. Jebać, ruchać i na was zarabiać, bo jesteście bandą narodowych kurwów, nieudaczników. Rozumiecie to? A wam, kochani, którzy się głosowali na mnie, którzy się wspomagali mnie, dziękuję.